15 i 16 czerwca Płocki Piknik Lotniczy, a potem media doniosą. Mieszkańcy Płocka oraz przyjezdni zebrali się tu u mnie na Wzgórzu Tumskim, żeby obserwować piękne pokazy. Dziesiątki samolotów. I takie, a nawet konkretnie te, które Państwo tutaj widzą, historyczne maszyny z wojenną przeszłością i nowiutkie samoloty spod igły. I na wszystkie będzie można w Płocku i tylko w Płocku patrzeć z góry, bowiem widzowie na Wzgórzu Tumskim są sporo wyżej niż latające maszyny. Gospodarzem jest miasto Płock, organizatorem Aeroklub Ziemi Mazowieckiej, wykonawcami nasi przyjaciele piloci z Polski i z zagranicy. Lecimy?